Cześć, witajcie, z tej strony Juleq, witam was w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj zapowiadany już odcinek z rozbudową TOTS, gdzie oddaję tych, co trafiłem w poprzednim odcinku, czyli Nacho i Calabrię, bo nie są mi potrzebni, a jednak nie kosztują tyle, ile myślałem, tylko dużo mniej, bo kosztują po Nacho 15, Calabria 17 tysięcy. No i co, bez żadnego przedłużania. Oddajemy i rozbudowa to ukończona. Tu chyba to jest z tego, co widziałem, z League Top 5. Ja już tak w FIFA nie gram generalnie meczów, tylko czasem jakieś SBC robię. Więc no. Jednego piłkarza to z Premier League, Bundesligi, La Ligi, Serie A lub Ligę. No i co, otwieramy. I oby ktoś dobry. Zobaczmy. Jaki kraj? Portugalia! Ahaha! <laughs> Nie wiem. Dałem tyle za fontu. Ale już i tak mam w tą grę w sumie wywalone, ale fajnie, jak się coś trafi na... Proste, że będzie to Fonte jakiś. Znaczy jakiś, znaczy znam go, no ale... No, jak Tots ma 65 tempa, a w ogóle patrzcie na mój super skład. Taki trochę pusty. <laughs> Dobra, no. Czego ja się spodziewam? Zawsze na początku to ja mam farta, na początku FIFA, później już nie. A Grayson, pozdrawiam Graysona, a Grayson właśnie na odwrót. Na początku zawsze ja mam szczęście, a tak w drugiej połowie, a nawet tak bardziej w sumie pod koniec, to on ma szczęście, a tak zawsze <laughs> jest co roku. Dobra, no co, dziękuję wam za oglądanie. No traf nie był najlepszy, ale trudno. No patrzcie, tu można robić Messiego w ogóle w tych wszystkich paczkach. Bale'a, Neymara, Viniciusa, Sancho. W poprzednim odcinku aż trafiłem Calabrię i Nacho, więc ciekawe. Ej, co? Trzymajcie się. Cześć!